Cześć, dzień trzeci i nie poddajemy się, tworzymy ten ebixmas po raz trzeci. Dzisiaj chcę Wam pokazać jedną z moich ulubionych zabaw. Jak mam zły humor, to często odpalam filmy hallmarkowe, świąteczne filmy hallmarkowe, bo jakoś wydają mi się one lepsze niż te zwyczajne, mimo że i tak są w tym samym tonie. Uwielbiam takie ciepełkowe filmy. Uwielbiam to, że są one tak przewidywalne, że wiecie, jak ja oglądam, z mężem oglądamy teraz zawsze, to ja już jest na przykład jakaś scena i ja mówię, spokojnie, teraz się nie pocałują, to dopiero w trzecim akcie. Uwielbiam ich przewidywalność i uwielbiam tą taką właśnie ciepełkowość i po prostu sprawia mi przyjemność. Jakiś czas temu odkryłam generator filmów hallmarkowych. I właśnie tym też, jak mam chwilkę czasu, próbuję, odprężam się. Generatory w internecie możecie znaleźć sporo generatorów fabuł i niektóre są średnie, niektóre tylko rzucają taki pomysł krótki, inne od razu po prostu wow, całą fabułę książki. I wiecie, można by było krytykować, książka z generatora, film z generatora, beznadziejny, wszystko na jedno kopyto. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony już dawno udowodniono, że właściwie wszystkie historie są o tym samym. Jest jakiś bohater, jest jakaś sytuacja, która wytrąca go z tego zwykłego świata przedstawionego i on podejmuje jakieś próby, happy end. To już Joseph Campbell opisał 100 lat temu. No dobra, nie 100, ale wiecie, o co chodzi. Dlatego ja lubię generatory i uważam, że można z nich czasami wyczarować coś fantastycznego. I to właśnie zrobimy dzisiaj. Poprosiłam, tak, znalazłam w internecie jakiś czas temu generator filmów hallmarkowych i razem z Wami stworzymy taki właśnie film. Oczywiście w link... Oj! Teraz właśnie się zorientowałam, że skoro to nie jest montowane, to wszystkie moje la będziecie <laughs> widzieć. Przepraszam z góry za to. W opisie będziecie mieć link do tego generatora, więc później będziecie mogli się bawić. Polega to na tym, że wybiera się 8 numerów w odpowiednich tam zakresach i później podporządkowuje do scenariusza. Ja te numery wybrałam dzięki Wam, a właściwie dzięki osobom, które na Instagramie odpowiedziały na wczorajszy szybki apel podczas meczu Manchesteru United.
Poprosiłam Was o wybranie tych liczb. Później je dodałam w zależności tam do siebie, w zależności od tego, które były. A później podzieliłam przez liczbę osób, które brały udział w zabawie. I ta średnia to będą nasze odpowiedzi. Tu mam piękne wyliczenia. Nie sprawdzałam tego wcześniej, chociaż korciło bardzo. Przyjęłam skalę matematyczną, czyli jak na przykład wychodziło 7,5, to już zaokrąglałam do góry, a jak było tam 6,2, to już w dół i tak dalej. No i zobaczymy. Schemat naszego tekstu wygląda tak. Jakaś kobieta, i tu jest zawód, jest nieszczęśliwa, ponieważ tu coś jest. Wszystko się zmienia, kiedy poznaje, tu coś jest, mężczyznę. Kiedy oni, tu coś jest. I przez szalone okoliczności i z małą pomocą od, wkrótce odkrywa, i tu się dowiemy co. Dobra, to czytamy. Oczywiście to jest po angielsku, więc będzie tłumaczenie symultaniczne. <clears throat> I od razu <laughs> muszę wpisać Google. Nie. Zamyślona. Zamyślona śpiewaczka weselna jest nieszczęśliwa, ponieważ musi się dzielić swoim projektem z kimś innym, kiedy zawsze pracuje sama. Wszystko się zmienia, kiedy poznaje cichego, już mi się to podoba, mężczyznę, który pracuje, ma przypisane to samo zadanie, ale jego ideały różnią się od niej, od jej ideałów. <laughs> Kiedy oni, przepraszam, że czytam tak powoli, ale wiecie, tu sprawdzam, tu ten, kiedy oni są na lotnisku, przez szalone okoliczności i z małą pomocą od świętego Mikołaja ze sklepu, wkrótce odkrywa, że czasami sukces nie jest tak ważny jak podążanie za własnym sercem. Ej, podoba mi się nasz film. Śpiewaczka, taka weselna, która musi dzielić swoje nowe zadanie z kimś, mężczyzną, który śpiewa pewnie inaczej niż ona i później ona odkrywa, że sukces to nie zawsze jest tak ważny jak podążanie za swoim sercem. Już to widzę. To by było całkiem Tak, mogłabym przeczytać taką książkę, albo mogłabym obejrzeć taki film. Bo wiecie, jeszcze takie zimowy ślub, taki totalnie christmasowy, drugoplanowa bridezilla, totalnie. I ona właśnie wymyśla, że załatwi kogoś na to wesele, ta bohaterka się na to nie chce zgodzić, miota się i w ogóle. Jeszcze oczywiście trzeba w takich fabułach dorzucić jakiś wątek samotnego rodzicielstwa, bo to jest zawsze. Lub prawie zawsze. Oj! Cudne, uwielbiam. Ale wiecie, jeszcze, nie wiem, może to tak się mi teraz wydaje, ale to tak pasuje. Naprawdę, mogę Wam później udostępnić to nasze głosowanie. Zresztą zobaczycie tutaj generator, więc ja nie ściemniam. Ja wybrałam dokładnie tak, jak żeście odpowiedzieli. 8, 15, 16, 7, 7, 6, 6, 7. W ogóle zastanawiam się, czy ktoś na to jakieś badania przeprowadził, że tak często padały takie cyfry, że są zbliżone do siebie. Nie wiem. Mądrość umu. Piękne. Piękne. Wiecie, jestem pisarką, tytułuję się pisarką. Jeżeli chcecie, żebym kiedyś napisała książkę christmasową, gwiazdkową, ślubną, nie wiem czemu tak. Aha, dobra, bo ona śpiewa na weselach, to dlatego te śluby mi tak ten. O młodej dziewczynie, która po prostu, której życie się nie układa, jest nieszczęśliwa, bo zawsze była samodzielnie pracowała, a tu jej dorzucili kogoś, kto ma robić to samo, co ona. Brzmi to totalnie kiczowato, ja mam tego świadomość, brzmi to totalnie powtarzalnie, ale wierzę w to, że ta historia ma potencjał. To nasze losowanie. I zachęcam Was do tego, żebyście się bawili hallmarkowo, chociaż wkrótce, niedługo będzie, wiecie, Netflix Christmas Universe, bo przecież Netflix też wypuszcza mnóstwo świątecznych filmików na podobne kopyto i się mi to też podoba. I oczywiście zgodnie z życzeniem Ali pewnie kiedyś nagram ebixmas o Netflixowych filmach. Chociaż Klaus jest na samym szczycie. Chyba. A Klaus się nie mieści do tej kategorii, więc problemy pierwszego świata. Dobrze. Albo mogłabym kiedyś nagrać ebixmas o tym, zamiana z księżniczką 4, zamiana z księżniczką 3, co mogłoby się wydarzyć i tak dalej. Dobra. Dziękuję Wam bardzo za to, że towarzyszyliście mi 3 grudnia 2020 roku. Trzeci dzień ebixmas. Jestem z siebie dumna, że wychodzi mi to po raz trzeci, ale tylko dzięki temu, że nie montuję. I że wiem, że jak skończę do Was mówić, to zaraz to wrzucę i przestanę o tym myśleć. Tylko jeszcze odpowiem na komentarze z wczoraj. Ej, Serio, podoba mi się nasza historia. Taka jest... Tak można z niej coś takiego fajnego zrobić. Dobra. I zachęcam Was, bawcie się generatorami. Jak będziecie chcieli, to mogę Wam podrzucić jeszcze kilka innych. Bo, tak jak Wam powiedziałam wcześniej, można z tego zrobić coś fajnego. No i co, to by było na tyle. Pa!